I tutaj mam <clears throat> kawałeczek, ładny kawałek karkówki. To jest część od polędwicy. To jest górna część. I tutaj mam dolną część boczku. Teraz mięso podzielę sobie na trzy kategorie. Więc pierwszą kategorią są to mięso, które jest czyste. Także te wszystkie kawałki, które tutaj mam tłuszczu, jakieś plewy, tak jak są na przykład na boczku, to wszystko będzie kategoria trzecia. Pierwszą kategorię mieć ładną, czyściutkie mięsko, dlatego że będę je kroił na duże kawałki. A trzecia kategoria będzie kutrowana, czyli zostanie przepuszczona przez maszynkę o małych oczkach. Że tak wygląda moje mięso kategorii pierwszej. Jest czyściutkie. I karkówka. Z karkówki też to takie mięso nie za bardzo atrakcyjne. Odrzucam. Jak ktoś lubi, to tak, to pójdzie tutaj. Widzicie, jest takie nie za bardzo ciągnące się. Nie jest to tłuszcz, nie są to ścięgna, jest to takie mięso przerośnięte tłuszczowato. Zawsze się robi z tego mazia, ja to odrzucam. I to będzie druga kategoria. Także tutaj zetnę ten kawałeczek, to dam na do mielenia. I to jak widzicie jest tego tych plew takich jest w tym mięsie dużo, które się po prostu ciągną tylko. To wyrzucam. Tego nie używam do niczego. To tylko psuje smak mięska. Te takie kawałeczki, które są, jak widać, na drugą kategorię przeznaczę. To odkroję w koło, dam do kutrowania. Tą część tutaj też zetnę do kutrowania. To jest bardzo ładna, pójdzie na pierwszą klasę. Czyli to będę z tego miał duże kawałki mięsa. No jak widzicie, tutaj mi się właśnie tak ciągnie nieładnie te mięsko.
Ok. I to jest w sumie razem ten tłuszczyk nie jest zły, a więc to pokroję na, dam na drugą klasę. Tutaj tą część odrzucę. Z tego tylko to odetnę i to damy do kutrowania. To pójdzie na dwójkę. Tu zetniemy to też na dwójkę, to do kutrowania. Ta część śmieszna boczulku, która wygląda dosyć przyjemnie. To odetnę tylko tutaj. To pójdzie do kutrowania, to już dam na pierwszą klasę. Tutaj też jest taki ładny przyrost mięsa. Ok, odetnę tylko tą część, to do trzeciej klasy, to dam sobie na pierwszą. To pójdzie na dwójkę. Kawałeczek też na dwójeczkę. Ok, i tak podzieliłem mięsa. Mam trzeciej klasy mięso, którą będę mielił na sitku dwa, dwa milimetry dwa razy. Tu mam pierwszą klasę, to będą duże kawałki. I tutaj mam trzecią. Ponieważ mam już podzielone mięsko na klasy, a więc teraz będę je ważył. Ponieważ muszę wiedzieć, ile dać soli, ile dać przypraw. siedemset trzydzieści. No, siedemset dwadzieścia trzy spadło. Do mojej kiełbaski ja daję osiemnaście gram peklosoli, a więc na jeden kilogram mięsa daję osiemnaście gram soli. jeden kilogram osiemdziesiąt, a więc daję trzydzieści dwa gramy soli. trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, okay. trzydzieści dwa. Eee, tutaj mam osiemset trzydzieści, a więc piętnaście gram soli. Jak ulał, jak trafił, wow. Ok, i ostatni mam siedemset trzydzieści, dwadzieścia trzy deko mięsa, a więc trzynaście gram soli.
I teraz trzeba dokładnie wymieszać. Teraz dokładnie wymieszam mięsko, tak żeby połączyć je z peklosolą. Ok. I tak przygotowane z samą solą odstawiam na dobę do lodówki i jutro dodam wszystkie pozostałe przyprawy. Mięso trzeciej kategorii będę kutrował na sitku o oczkach e, niecałe dwa milimetry. E, Nóż jest e, normalny, cztery e, ostrza. I mięso będę kutrował dwa razy. Mielił mięso drugiej kategorii na oczkach około pięć sześć milimetrów, dosyć duże. I ostatni, trzeci rodzaj mięsa, czyli pierwszy gatunek, będę przepuszczał przez sitka ponad jakiś centymetr i już nóż, który ma tylko dwa ostrza, nie cztery. Chcę, żeby... Dlatego przepuszczam przez maszynkę, e, dlatego żeby mięso było poszarpane, żeby nie było tak jak nożem się tnie równe krawędzie, to mięso się tak ładnie nie łączy razem. Jeżeli jest poszarpane, to bardzo ładnie się właśnie łączy z pozostałymi. Zmieliłem tutaj trzy rodzaje mięsa, więc moja pierwszej kategorii mięso jest, drugiej i kutrowałem trzeciej kategorii. Przyprawy, jakie będę używał. Na trzy kilogramy mięsa używam trzy łyżeczki majeranku, jeden duży ząbek czosnku, trzy łyżeczki cukru, dwie łyżeczki pieprzu, trzy łyżeczki białej gorczycy i taki kawałek gałki muszkatołowej. Ponieważ Majeranek ma tendencję, suche przyprawy mają tendencję do tego, żeby się poprzylepiać i potem jest dosyć ciężko je rozprowadzać. Dodaję, a zapomniałem powiedzieć jeszcze, ok, przyprawy i mam trzysta mililitrów zimnej wody, po to, żeby nasze mięso dobrze się łączyło. Do wody dodaję majeranek, gorczycę, pieprz i cukier. Wszystkie przyprawy suche. Dlatego, że e, jeżeli dodamy suche przyprawy bezpośrednio do mięsa, można tak też zrobić, ale one mają tendencję do przyklejania się. Ścieram najpierw gałkę muszkatałową, ponieważ czosnek jest e, oleisty, jest mokry, a więc pozabija mi wszystkie otworki w mojej tarce. Okay. I czosnek. Mięso wyrabiam do momentu, aż puści mięso klej, czyli dobrze się wyrobi. Wszystkie składniki się połączą, a same mięso puści klej. E, to znaczy, że dobrze jest wyrobione mięso. Jeżeli wezmę mięso w ten sposób, nabiorę i na dłoń nabiorę mięso i mięso nie odpada, trzyma się, znaczy, że mięso jest już dobrze wyrobione i możemy nadziewać. Także przekładam mięso do i będziemy nadziewać kiszki. Staram się wydusić powietrze, żeby nie było tutaj powietrza, jak najmniej. Jak widzicie, ładnie się klei. Nie chcę odchodzić od rączki. Bardzo ładnie. Okay. Żeby łatwiej było nałożyć flaka, wypuszczam sobie troszeczkę mięsa. Także ona mi zrobi, że będę miał taki jak gdyby poślizg.
Końcówkę przekładam, nabijam na wykałaczkę i, i tak nabitą kiełbaskę teraz będę nakuwał wykałaczką po to, żeby wypuścić z niej powietrze. Wiadomo, że się zawsze się zbiera. Ok, teraz będę sobie troszeczkę pomasuję, tak żeby właśnie te powietrze wypuścić i prawdopodobnie na takie około dwadzieścia centymetrów będę wiązał pętelki. Raczej to będzie tak moim zdaniem dobrze na obiad, bo można ją również grillować. I tak wygląda moja kiełbaska, która teraz trafi do wędzenia.